Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Donald Tusk, jak to ma w zwyczaju, okrutnie nakłamał na temat C P K. Część tutaj tych kłamstw była sprostowana. Jeszcze dodam, że nie było żadnych gigantycznych wynagrodzeń i nie było też limuzyn służbowych dla zarządu, które teraz są w C P K kupowane. I to właściwie jedyna inwestycja, która w tym programie idzie do przodu. Szanowni Państwo, Donald Tusk rok temu, przymuszony oporem społecznym, ogłosił, że jednak wprawdzie drastycznie okrojony i opóźniony, ale C P K będzie budował. Niestety na czele tego procesu postawił czołowego przeciwnika C P K, specjalistę od katastrof i tłumaczeń z języka rosyjskiego. Tu nie było co tłumaczyć z rosyjskiego, więc zrobił katastrofę. W stosunku do tego opóźnionego harmonogramu i tak już są opóźnienia do opóźnień. Nie ma decyzji lokalizacyjnej prawomocnej, nie ma przetargu, na, nie ma umowy na drążenie tunelu kolei dużych prędkości, nie ma odebranego projektu budowlanego i tak dalej, i tak dalej. Jest jedno wielkie ściemnianie i udawanie, a nie budowanie C P K. Więc proste pytanie, choć niestety retoryczne, czy to ściemnianie, udawanie w temacie C P K potrwa do końca tego rządu? Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam poseł